Ojeju, mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. Kuźwa, wykopałem sobie ten tunel z domu. Raczej to wyżarłem. Przez beton. Czekam tylko na kolegę, żebyśmy mogli zjeść wszystkich innych. Czekaj, wyjrzę. O, cześć! Weź to już.
Witaj, przybyszu.
Kuźde, gdzieś.
Witaj, przybyszu.
Witaj.
Jesteś mianowany na króla Burger Queen.
Naszym... Super. Naszym celem...
Musisz zjeść jak najwięcej betonu, aby wygrać.
Dobra, naszym celem jest zażarcie jak największej ilo- ilości świata. Właśnie to robimy w, w, w tej grze.
Na przykład, jeżeli masz złego sąsiada, to możesz mu zjeść samochód.
Albo możesz jego zeżreć.
To też jest opcja.
No, więc bierzemy się do żarcia wszystkiego, co popadnie. Życzymy miłego oglądania.
Czekaj, katalizator mu zjem.
<laughs> Dobra, mechanicy. Kurde. Pomoc do...
Daj katalizator!
<laughs> Nie no. Pomoc, pomoc drogowa be like.
Ja czekaj. Co tu są za jakieś miecze? Ja nie wiem, ja tej gry nie rozumiem.
Ja też. Dobra.
Oni mi gadają o jakichś mieczach. Bratku, co ty do mnie gadasz o jakichś mieczach?
Dobra, mamy tutaj jakieś studsy. Co to jest?
Zwierzak.
Mam walczyć...
Najlepsze wyposażenie.
Mam walczyć z jakimś typem? Co to jest? Dobra, walczymy z tym. Z taksówkarzem. Pobiliśmy taks...
Nadupcać się!
Pobiliśmy...
Nadupcać się!
Bijemy taksówkarzy! Bijemy taksówkarzy! O! Jakieś kucharze.
Jezu.
Nadupcamy kucharzy.
Szalony ku... ku... Jezus, nie umiem czytać.
Dobra, idziemy.
Kucharz.
Co to jest za kurde?
Co to jest za Ma- Michael Pudzianowski?
<laughs> Nie, to jest ten, to jest Jake Paul.
To jest Michael Pudzianowski.
P D D.
O, hel.
P D D, kiedy nie miałby kariery w social mediach, wiesz których.
Dobra. Ty, bo ja nie wiem, czemu oni chcą się nadupcać.
<laughs> Ja też.
Po co?
Dobra, nadupcamy.
Jezus Maria!
<laughs> A!
Dobra, nie, się zdechnie zaraz. Co to jest?
Wow! <laughs> Co to jest za chu...
Dobra, to jest Mariusz Pudzianowski.
Mariusz Pudzianowski mam. O! Zda...
O, i że zdechł.
Umarłam. A!
Umarłem. Dobra, to powinno być intro. Umarłem.
<laughs> Wow.
W dzisiejszym odcinku umarłem. Mój kolega nawalał się z Pudzianowskim i spadłem z mostu.
<laughs>
Dobra, skrzynka miejska razy sześć.
Eee.
O co chodzi?
Czemu ja mam jakąś, jakąś kurde gazetę jako miecz? Co jest nie tak z tą grą? Czemu tu jest...
Gazeta.
Czemu tu wszystko jest pay to win?
Zabrałeś ojcowi gazetę. Aj, to jest ojco.
<laughs> I teraz się nie unawa.
Ojcowi! Nie, powiedziałem ojcowi. Po jakiemu to?
A,
Po jakiemu to jest ojcowi?
nie wiem. Dobra. Kręcimy jakimś kołem. Nie wiem czego. Aha.
Jo, jakiś eliksir stud dostałem. O co chodzi?
Co to są za studysy? Br-
Czekaj.
Dobra.
Odrodzenie. Mogę zrobić odrodzenie? Mogę zrobić odrodzenie, mogę zrobić jeszcze jedno.
Brat się odrodził.
Dobra, wcinam chodnik.
Ty no, gdzie... Gdzie tu się kupuje miecze?
Nie wiem, ja chyba tylko można jakoś wylosować.
Skąd?
Nie wiem.
Nie no.
Ja mam jakoś jakiś młotek jakoś jakiś.
Aha.
Jakiś młotek autobusowy.
Młot.
A czy to jest możliwy jakiś...
Czy ty, typie, czy ty polubiłeś tą grę i wszedłeś do grupy?
Nie.
Bo właśnie za to dostaję... O, ja też mam młotek autobusowy znikąd, bo kliknąłem coś, a nawet nie, zaakce... nie, zalajko... nie zalajkowałem gry. Scam.
Dobra, rewolucja.
Dobra, żremy, żremy temu jednemu wkurzającemu sąsiadowi garaż.
I dom w sumie też, bo czemu nie?
No, bo czemu nie?
Wiemy, czemu jakieś odrodzenie? A, dobra, już rozumiem, o co chodzi.
Brat zaczął.
To ja muszę, ja, ja muszę te klocki.
Mam jakiegoś... Mam jakiegoś cybernetycznego niedźwiedzia. O cholera, czy to Freddy Fazbear?
Ja też mam jakieś... No nie.
Czy cyber...
Ludzie, ludzie ratujcie.
Ej nie, dosłownie znaleźliśmy cybernetycznego niedźwiedzia. Czy to Freddy Fazbear?
Eee, nie sądzę.
Czemu?
Ej, dobra, jak ci smakuje szkło?
Świetne. Incredible.
Brat lubi, brat lubi jak chrupie.
<laughs> Dokładnie. Dobra, żremy typowi samochód.
No i po co mi ten rozmiar? Co ja mam z nim zrobić?
Dosłownie, co, co kobiety myślą, że rdza robi z samochodem w tak krótkim czasie?
Dobra.
Smaczny pasacik.
Potwierdzam. Uwiel... Ja szczerze, znaczy szczerze pasaciki to są takie, takie trochę niskie.
Smaczna rdza. Ma, smaczna rdza z progu.
No. Ale szczerze pa...
Z błotnika.
pasaty to są takie te, takie niskiej jakości. Ja preferuję
O nie, dobra. Musisz teraz do Boga się modlić, bo zgrzeszyłeś. Pasacik Boży. Widzowie, musicie go zjeść w komentarzach.
nie promuj hejt.
Tak, by, tak, tak, by, tak być nie może. Pasacik jest tylko jeden, jest Boży.
To napiszcie w komentarzach, co jest lepsze. B M-ki czy pasaciki.
Ej, nie, dosłownie te, wi- ten, te wideo będzie miało maks pięć wyświetleń. I to będzie twoja babcia, twój tata, twoja mama, ja i ty.
Moja babcia używa ciągle Nokii trzy trzy dziesięć. Moja mama nie wie, co to YouTube.
<laughs>
Mój tata jest zbyt leniwy, żeby zasubskrybować.
O, hell. Dobra, to może jednak z trzy max. Jeszcze jakiś losowy gość przez przypadek kliknie.
<laughs> I, na, I natychmiast dostanie raka mózgu. Przez co jego telefon, przez co je, jego telefon przez przypadek odegrał cały filmik.
O.
Dobra, jemy to kupsko.
Dobra, idę się nawalać z tymi ludźmi.
Szczerze to trochę dziwna gra.
Bum. No ta dziwna, strasznie.
No jakby...
Dla mnie, widzowie, nie polecamy tej gry.
No wła, chociaż w sumie to nie wiem.
W sumie to jest trochę tragiczne.
<laughs> To prawda. Znaczy, to nie był mój pomysł, żeby ją wybrać na, na filmik. Naprawdę to nie był mój pomysł.
Po prostu, po prostu trzeba, trzeba grać w jakieś pulpety, bo ludzie lubią, jak się gra w pulpety.
Wierzcie mi. Bartek... Typek, nie powinieneś tego mówić. Przecież właśnie... Prze, właśnie, od, właśnie sekret youtuberów został odnaleziony.
Mamy dwie subskrypcje, kto się tym będzie przejmować.
W sumie to prawda.
Z czego to jestem ja i ty pewnie.
<laughs>
Przecież nie da się samego siebie subskrybować.
No tak.
No z, z innego konta, z konta mojej babci.
<laughs> Ej, dosłownie nie robisz wiele kont, kurde, na Google'u i po prostu subskrybujesz sam do siebie.
Hej, dobra, podsunąłeś mi pomysł.
A! Ale to jest nielegalne.
Aczkujemy.
To jest nielegalne.
Jak nielegalne? Ludzie za to płacą, żeby takie coś mieć. Żeby im promować filmy.
Bre. Was is das? Ajaj, zostałem. Jestem walony przez Mariusza Pudzianowskiego. Pomocy.
Ja go właśnie rozwaliłem. Ała, to boli.
It hurts. Dobra, z tym, z tym młotkiem to ja rozwalam tych Pudzianowskich. Ile ich tu jest? Nie wiedziałem, że...
No, dawaj!
Co dawaj?
Dobra, ja jakiegoś boksera nawalam. Nie wiem, ta gra jest dziwna. Nie wiem, zrobili grę o jedzeniu rzeczy i musisz się nawalać z jakimiś muskularnymi, żółtymi mężczyznami.
Dobra. <laughs> China!
Ła! Ile ich tu jest? Jezus Maria!
Może po prostu...
Rzucili się na mnie.
Ej, no może po prostu... Może po prostu ten, zagrajmy w inną grę, bo to jest trochę słabe na nagrywki, szczerze.
A co, przerwałeś?
Nie?
Nagrywamy, jak bije się z szefem gangu. Dobra, widzowie, żeby oszczędzić wam tego, co oglądacie, nie będziemy kontynuować dalszej rozgrywki w tego klocka.
Yeah.
Możliwe, że dzisiaj wyjdzie jeszcze jeden film, albo ten w ogóle nie wyjdzie.